Witamy w Soczi. Ten nadmorski kurort gości tegoroczne Igrzyska Olimpijskie. Nieco odmienny klimat, odmienne widoki niż zazwyczaj na zimowych igrzyskach. Piękna, słoneczna pogoda, morze, osiemnaście stopni na termometrach. Do skoczni stąd jest około czterdzieści kilometrów. Pogoda w górach jednak niewiele się różni od tej tutaj. Około piętnastu stopni. Ciepło, śnieg niestety w dosyć kiepskim stanie. A dzisiaj przewidziane są już oficjalne treningi na dużej skoczni. I kolejna szansa medalowa Kamila Stocha i pozostałych naszych reprezentantów w drużynie, a może i indywidualnie. Treningi rozpoczną się dziś o osiemnastej trzydzieści. Pierwszy trening siedemnasta trzydzieści polskiego czasu, dwudziesta trzydzieści czasu lokalnego. W tym samym czasie będzie odbywać się ceremonia dekoracji pań za wczorajszy konkurs indywidualny w skokach. Pogoda nie powinna tutaj pokrzyżować planów. Wiatru ma nie być. Opadów także. Dopiero od niedzieli lub poniedziałku może się stopniowo pogoda pogorszyć, ochłodzić. Na razie, jeśli tylko śniegu wystarczy, nie powinniśmy mieć żadnych problemów. Zostaje nam trzymać kciuki za naszych zawodników i za kolejne medale polskiej reprezentacji.